To jest ekstra ważny temat. Ja bym, ja bym go umieścił w ogóle w top. W top najważniejszych tematów ever dla każdego człowieka, a przede wszystkim mężczyzny. Kwestie samotności i bliskości. Wygląda, w praktyce wygląda to tak, że czuję w sobie samotność, która nie jest przyjemnym odczuciem i jak tylko pojawia się to nieprzyjemne odczucie samotności, to od razu mój umysł podpowiada mi myśl, o, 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 jeżeli ty czujesz samotność, to jest tylko jedna przyczyna, że nie jesteś z nikim w związku, że potrzebujesz kobiety. I tu jest popełniany błąd. Już na samym początku jest popełniany błąd. W ogóle w fundamencie. Jeszcze nawet domu nie wybudowałeś i a już jeszcze nawet nie, jeszcze nawet nie zrobiłeś pierwszego wykopu, ale już masz błąd w obliczeniach. Już masz błąd w ogóle w, w tym, jakby w całym projekcie domu. Więc no jeżeli już tu na początku jest błąd, to to wszystko będzie skopane, cały projekt. Będziesz go budował przez wiele lat i tak dalej, ale to, on, to, to się zawali prędzej czy później, to się skończy katastrofą. Jak źle obliczyłeś, jak masz złe obliczenia stropów i tak dalej, to będzie katastrofa. No właśnie. I katastrofa jest wtedy, kiedy ty czujesz samotność, czujesz się samotnym i uważasz, że rozwiązaniem na swoją samotność jest, żeby sobie kogoś przygruchać, jakąś kobietę. I, to, i już ja już na tym momencie, już w tym momencie ci mówię, stary, to będzie katastrofa twoje życie. To twoje życie z kobietami to będzie katastrofa. I tak wygląda, i tak wygląda życie damsko-męskie większości ludzi. Tu jest błąd. To są dwie różne rzeczy. Jedną rzeczą jest bycie z kimś w związku, ale inną rzeczą jest samotność. To są w ogóle dwie różne drogi. W dwóch różnych kierunkach. To, <laughs> czyli jedną rzeczą jest poradzenie z samotnością. To trzeba iść w lewo. A jeżeli chcesz być w związku, to trzeba iść w prawo. A nam się wydaje, że jak pójdę w prawo, to będę miał i związek, i zniknie moja samotność. Nie, nie zniknie właśnie. Ale jakby tak, taki jest pogląd społeczny, program w naszym społeczeństwie, tak jesteśmy uczeni i wychowywani, że lekiem na samotność, na takie po- poczucie braku jest sobie kogoś znaleźć i zrobić rodzinkę, przegruchać sobie kogoś, mężczyznę, kobietę i tak dalej. I pot, a potem się dziwimy i jest życie wszystko super, hip hip hura przez pierwsze miesiące, lata, dzieci, małżeństwo, rodzina i wszystko. Na początku jesteśmy pochłonięci tym całym procesem, śluby, nieśluby e, i tak dalej. Jesteśmy tu pochłonięci, ale to w końcu gdzieś się, gdzieś się wypłaszcza, zatrzymuje, pojawia się codzienność i nagle wychodzi prawda na jaw.
To wszystko, co było tutaj, wychodzi prawda na jaw, ten cały nas, nasz brak i samotność, i smutek, i strach, nagle ona się pojawia i mówimy, i się my się drapiemy w głowę, mówimy, czekaj, nie, czekaj, przecież, przecież to miało być tak, że jak będę miał żonę i dziewczynę i rodzinę, w sensie żonę albo dziewczynę i, i rodzinę, to przestanę się czuć samotny, przestanę cierpieć, przestanę mieć brak i pustkę. No i mam ten dom, kota, psa, córkę, syna i, i tak dalej, mam żonę, a ja dalej czuję się samotny i dalej cierpię. No i wtedy jest wyzwanie duże. I co potem? No i potem i większość, większość osób, a, potem zaczynają się te wszystkie ucieczki, gry, alkohol w naszym kraju przede wszystkim, więc trzeba też wybaczyć tym wszystkim naszym wujkom, dziadkom, ojcom, że pili. Co innego mieli robić, jak nagle się obudzili, jak nagle zdali sobie sprawę z tego, jakby zostali troszkę oszukani. To jest, jak pogadasz kiedyś z mężczyznami, którzy tego doświadczyli, to ci powiedzą, to jest takie uczucie, jakby się nagle czuł, że zostałeś oszukany, ale nie masz wyjścia. Bo całe życie w coś wierzyłeś, że twoje problemy i cierpienie znikną, jak się zaangażujesz na sto procent w rodzinę. Ja nie jestem przeciwko rodzinie, nie, nie, nie. Ja uważam, że rodzina jest czymś wspaniałym i tak dalej, ale nie jako plaster na twoje problemy. To wtedy robisz, to wtedy nie, to, to nie. <laughs> Wtedy nie. Tak, i ci mężczyźni potem tak to opisują, bo całe życie wierzyli, że rodzina, żona, związek rozwiąże ich problemy, po czym to jest, a, pro-, a, a dalej czują we, we wnętrzu cierpienie i brak. A tu jest jeszcze rodzina, która wymaga ogromnej odpowiedzialności i zaangażowania. No jak tu nie pić? No. I, i to raz. A dwa, wystarczy spojrzeć na statystyki rozwodów. Po prostu są tylko kosmiczne. Ilość rozwodów na metr kwadratowy w naszym kraju jest po prostu kosmiczna. I o czym to mówi? O skrajnej niedojrzałości. Ja wiem, że to się może wielu osobom nie spodobać, ale to jest moja opinia, że taka ogromna ilość rozwodów to są... Ja rozumiem, po dłuż-, to wiele z tych rozwodów są tam po roku na przykład, bardzo szybko. Po roku, po dwóch, po trzech. To co to mówi? No, że ktoś żył jakąś iluzją. Że ktoś chyba się też dał zaczarować. Można to nazwać albo życiem w iluzji, albo jakąś też oczywiście niedojrzałością. Czyli pamiętajmy, to są dwie różne drogi. Jeżeli czuję samotność i czuję się sam źle, sam ze sobą i czuję taki brak bliskości, bo to znaczy samotność, my to też tłumaczymy jako brak bliskości. I to jest dla nas takie zmylne, chodzi o to, że to jest zmylne. To jest takie mylące. Bo siedzę sam w pokoju, w domu, w mieszkaniu i mam takie poczucie, jakby mi brakowało jakiejś bliskości, ciepła, takiej emocjonalności, dotyku, jakbym miał jakąś taką pustkę, brak. Coś takiego, jakby mi brakowało czegoś takiego kobieco-żeńskiego.
I, i tak, no i tutaj i dobrze to odczytujemy, dobrze to czujemy. Tak, mam takie poczucie, jakby mi czegoś brakowało. Tylko że błąd jest popełniany w miejscu, w którym ja zakładam, aha, jeżeli brakuje mi bliskości, to znaczy, że brakuje mi, że, że ja potrzebuję drugiego człowieka przeciwnej płci, który będzie mnie tulił i trzymał za rękę. I wtedy moja potrzeba bliskości zostanie zaspokojona i zniknie ten brak. No właśnie nie. No właśnie nie. Nie zniknie. Bo nawet jakby cię sto kobiet trzymało za rękę <laughs> i sto kobiet tuliło, to jak tylko przestaną, to znowu wróci ten strach przed samotnością i to poczucie braku bliskości. Bo to poczucie braku bliskości jest w twoim wnętrzu, jest w twoim umyśle. Jakby nie chcę się teraz zagłębiać, czym jest to tak głębiej, natomiast to jest coś, co tylko i wyłącznie ty możesz w swoim wnętrzu przepracować. To poczucie braku bliskości to jest coś, co nie jesteś, inna osoba nie jest w stanie sprawić, że to zniknie. O, może jeszcze inaczej, to jest niezależne od innych osób. O, już wiem. Czyli żeby przepracować po, poczucie braku bliskości, to nie potrzebujesz drugiej osoby i nawet druga osoba nic nie da. W ogóle nie ma znaczenia, czy ty jesteś w związku, czy nie jesteś w związku, to w ogóle nie ma żadnego wpływu na twój brak bliskości. I to, co teraz powiedziałem, to jakby podważa ten największy program, jaki my jesteśmy zaprogramowani. Że brak bliskości oznacza drugą osobę, brak drugiej osoby. Nie. Brak bliskości po prostu oznacza brak bliskości w twoim wnętrzu, z którym trzeba się zmierzyć, przepracować, jakoś tam zaakceptować w innej formie, takiej wewnętrznej, pod postacią wewnętrznej pracy. Trzeba po prostu zamknąć oczy i go i się z nim zmierzyć. Tylko w taki sposób. A to, że ty będziesz zaraz miał dziewczynę, żonę, związek, rodzinę, to twój brak bliskości nie drgnie. To tak jak ze strachem, jak ludzie, którzy mieli na przykład kilogram strachu, zarobili sto milionów i dalej mają kilogram strachu. To jest niesamowite, bo jak porozmawiasz z ludźmi, którzy są zamożni i zapytasz, bo my mamy taką iluzję, że pieniądze sprawią, że ja będę, bo jest tak dużo o tej wolności finansowej, że pieniądze sprawią, że ja się poczuję wolnym, że zniknie mój strach. Nie, bo tak jak na początku bałeś się, że nie będziesz miał pieniędzy, to potem się boisz, że stracisz te pieniądze, które masz. Czyli po prostu ten strach, który miałeś, inaczej inną historię ci stworzy. Więc żadna ilość pieniędzy nie jest w stanie zmniejszyć twojego strachu. I żadna ilość kobiet, ani żaden związek, nawet najpiękniejsza, najmądrzejsza, najbardziej uczciwa, kochająca, szanująca kobieta nie sprawi, że zniknie twoje poczucie samotności. To jest coś, z czym możesz się zmierzyć samemu. Dlatego według mnie należy jednocześnie iść dwoma, należy zrozumieć, to są dwa różne kierunki.
Jednym, jednym kierunkiem jest przepracowanie samotności i to robisz samemu ze sobą, z coachem, terapeutą, na terapii, czy pracując z emocjami, czy jakkolwiek, po prostu we własnym zakresie to przepracowywujesz. Odbywasz wewnętrzną pracę, w dowolnej formie, ale odbywasz wewnętrzną pracę, to jest jedna rzecz, jeden kierunek. A zupełnie innym kierunkiem są relacje z kobietami, te wszystkie kompetencje potrzebne, żeby poznać, pójść na randkę, e, odblokowanie w sobie i tego romantyka, i tego, i tego, tych wszystkich archetypów i tak dalej, i tego zabawnego gościa, i tego, i tak dalej. Czyli praca tutaj nad tymi kompetencjami, bycie takim wszechstronnym, to, to jest coś zupełnie inny kierunek. Tylko tego nie możemy mylić ze sobą. Bo sobie zrobimy, robimy sobie kuku wtedy, jak uważamy, że kobieta sprawi, że ja się poczuję lepiej. Tak. Czyli chcę poznać... I teraz dlaczego większość mężczyzn tak naprawdę... I teraz jak zapytasz, i okazuje się, że większość mężczyzn tak naprawdę nie chce związku ani rodziny. Nie. Oni chcą się poczuć lepiej, po prostu czują się źle. Zaczynam w punkcie, zaczynam w mie- większość osób zaczyna w miejscu, w którym ja czuję się źle sam ze sobą. Czuję brak bliskości, czuję samotność, czuję, mam jakieś stany niefajne, lękowe, czuję się źle sam ze sobą. I w takim momencie ktoś zaczyna i popełnia największy możliwy błąd, bo zakłada, że o, to żebym ja się poczuł lepiej, to ja potrzebuję dziewczyny, kobiety, albo dużo seksu, albo dużo partnerek. No i katastrofa. To się nie może skończyć inaczej i ja tego doświadczyłem. Nie może się to skończyć inaczej niż katastrofą, bo, no bo, <laughs> bo tutaj nie ma rozwiązania, bo, bo, bo w ten sposób tylko, o, bo tylko pogłębia te problemy, bo masz oczekiwanie. I potem ktoś zaczyna poznawanie kobiet, wchodzi w związki, buduje relacje z oczekiwaniem, że no, takim żądaniem nawet emocjonalnym, że ona ma sprawić, że się poczuje lepiej, że ten związek, ta relacja sprawi, że poczuje się lepiej, a się wcale nie czujesz. I się, a się wcale nie czujesz lepiej i nagle jest zgrzyt, to o co chodzi? I zaczyna się obwinianie kobiety, to widocznie z nią coś nie tak, a ja muszę ją zmienić. Ja już wiem, dlaczego nie jestem szczęśliwy. No wiesz, to jest normalny case. Dlaczego to rozwody? Rozwód zawsze jest poprzedzony prostym, żeby ktoś się rozwiódł, to najpierw jest, dochodzi do wniosku, nie jestem z nią szczęśliwy, z nim szczęśliwy. To jest pierwszy wniosek. Ktoś się hajtnął, po czym nagle się budzi po roku, mówi, ty, nie czuję się szczęśliwy. Okej, no tak, okej, no to jest fakt, nie czuję się szczęśliwy, no to prawda. I co potem mówi? I to jest największe kłamstwo, przepraszam, ale to według mnie to jest fakt. Musimy nauczyć się mówić prawdę. To jest kłamstwo. Nie czuję się szczęśliwy przez nią, przez niego.
To jest jej wina. Ja się przez nią nie czuję szczęśliwy. No więc co trzeba zrobić? No to po co mam z nią być w związku, jeżeli to przez nią? To w takim razie co mam zrobić, żeby poczuł się szczęśliwy? To ja potrzebuję inną. Po prostu z nią jest coś nie tak, wiadomo. No przecież no nie ze mną, ze mną wszystko w porządku, no wiadomo. To ja muszę zmienić na inny model. No i, i większość mężczyzn przeżyje tak całe swoje życie. To jest niesamowite. Odejdą z tego świata, nigdy, i cały czas żyją z tej iluzji. Jedna, druga, trzecia, piąte małżeństwo, czy dziesiąty związek, czy setna kobieta w łóżku i cały czas jest ten sam wzorzec, ta sama iluzja, to coś z nią nie tak. Muszę znaleźć, przy innej będę szczęśliwy, to teraz potrzebuję niższą, a teraz wyższą, a teraz potrzebuję Kasię, z Kasią już byłem, to może teraz zobaczę, jakby to był z Agnieszką. Z Agnieszką też byłem szczęśliwy, to może z Basią będę szczęśliwy. A może, a ja wiem, ja blondynkę potrzebuję, bo do tej pory były same brunetki, ja po prostu potrzebuję, to na, z blondynką na pewno będę szczęśliwy. I to brzmi śmiesznie i naiwnie, ale my tak żyjemy. Większość mężczyzn, ludzi żyje w takim, w takim czymś. Więc tak, według mnie to jest klucz, żeby w ogóle zacząć jakkolwiek sensownie się rozwijać w tym kontekście damsko-męskim, to zrozumieć, że to, że ja się czuję źle, to jest jeden temat. To jest mój problem psychiczny tak naprawdę i ja muszę sobie z tym poradzić. Znalezienie partnera nie rozwiąże tego. I się wtedy okazuje, tak jak powiedziałem, że większość osób wcale nie chce tak naprawdę wejść w związek. Bo wejście w związek wymaga zaangażowania, oddania, troski, żeby związek działał, hulał. To potrzeba się zaangażować, tak naprawdę trzeba się zaangażować. Większość osób tego nie chce, większość osób chce się poczuć dobrze. Tak jak powiedziałem, czuję się źle i chcę się poczuć lepiej, więc wymyślam sobie, że wejdę sobie w związek. A i potem okazuje się, że ten związek nie działa i obwiniam ją, że coś jest z nim nie tak. Nie, nie, problem wynika w tym, że ja wszedłem w ten związek po to, bo wierzyłem, że dzięki niemu zniknie moja samotność. Nie, we własnym zakresie trzeba sobie poradzić z samotnością i dopiero według mnie, dopiero później człowiek jest naprawdę gotowy na stworzenie prawdziwego związku. Czy moja opinia jest taka, dopóki ktoś we własnym zakresie nie przerobił samotności i tego pragnienia bliskości, tego braku, to nie jest jeszcze gotowy tworzyć dojrzały związek. Oczywiście on tworzy jakieś relacje, ale ja bym ich nie nazwał dojrzałym związkiem, albo w ogóle związkiem. Po prostu tworzy relacje oparte o uzależnienie emocjonalne, o przywiązanie. Takie tworzy relacje. Oparte o, o przywiązanie emocjonalne. O, oparte na wierze, że dzięki niej poczuję się lepiej. Ale to nie są związki. Związek według mnie jest wtedy, kiedy ktoś już nie czuje się samotny, będąc singlem, i nie ma pragnienia bliskości, będąc singlem, i dopiero wtedy jest gotowy na dojrzały, wtedy dopiero może stworzyć dojrzały związek. Do tego momentu jeszcze nie, tego musimy po prostu być świadomi, nie osądzać siebie, nie potępiać i, i tego być świadomymi, że sama obecność drugiej osoby przy mnie nie sprawi, że zniknie moje pragnienie bliskości, ani moja samotność. To jest, to jest jeden, to jest, to jest, to są zupełnie dwa różne kierunki. Więc według mnie najrozsądniejszym jest jednoczesna praca nad dwoma kierunkami. Z jednej strony kształtuję, szlifuję te umiejętności, te kompetencje miękkie poznawania, rozmawiania, pójścia na randkę, otwarcia się na te wszystkie kompetencje potrzebne do dogadywania się, komunikowania się z drugą osobą, mówienia co czuję i tak dalej, ale jednocześnie we własnym zakresie przepracowywuję te moje pragnienie bliskości, miłości, akceptacji, aprobaty, to wszystko, czyli przepracowuję relacje z rodzicami, głównie z mamą, bo to jest po prostu wciąż jeszcze niedokończona relacja z mamą. Jeżeli tego nie zrobię, nie pójdę w lewo, to tej mamy będę szukał tutaj, w kobietach. Po prostu będę szukał, czyli tej, te, te, tego uznania. My mamy bardzo, tej bliskości będę szukał w kobietach. Tak, więc według mnie to jest najrozsądniejsze. I jednocześnie idę dwoma drogami. Jedno i drugie.